Despacito, despacito.
Dobra, idź już, bij się, a nie.
Dawaj mi jeszcze.
Hej, jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, włącz powiadomienia, kliknij zapisz, a jeżeli film ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. Życzę miłego oglądania.
Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną jest dzisiaj...
Siemanko, Bella.
<laughs> Tak, dzisiaj gramy w Bedwarsy, słuchajcie, dawno nie było Bedwarsów.
I dzisiaj są Bedwarsy na Helu. Takie, słuchajcie, Bedwarsy na Helu, będziemy śpiewać Despacito za każdym razem, gdy padniemy podczas arenki. Także myślę, że może być ciekawy odcineczek, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie jakiś fajny komentarz. I słuchajcie, ważne jest to, w komentarzu napiszcie, za co nas lubicie, mnie i Bellę. I jedna osoba, która, słuchajcie, napisze jakiś fajny komentarz, za tydzień zostanie wylosowana i wygra też butlę z helem, taką jak my tutaj mamy, e, dzięki właśnie firmie lole kropka p l, na którą stronę ich serdecznie was zapraszam. Tam są artykuły właśnie takie imprezowe, typowo fajne rzeczy dekoracyjne, także możecie wejść sobie zobaczyć. E, I słuchajcie, właśnie dzisiaj przy współpracy z tą stroną lole kropka p l mamy do wygrania dla was taką jedną butlę z helem, którą otrzymacie całkowicie za darmo. Także w komentarzu napiszcie, za co nas lubicie, a taki komentarz za tydzień zostanie wylosowany i jedna osoba otrzyma taką właśnie butlę z helem, słuchajcie. A my zaczynamy odcineczek. Okej, słuchajcie, mamy dzisiaj dla was kolejny konkurs przy współpracy ze stroną lole kropka p l, od której otrzymaliśmy butlę z helem na ten odcinek. Macie do wygrania również taką samą butlę z helem. Mamy dla was konkurs, słuchajcie, wystarczy napisać komentarz, za co lubicie mnie oraz Bellę. E, jakiś najlepszy komentarz zostanie wybrany za tydzień i jedna osoba właśnie otrzyma całkowicie za darmo taką butlę z helem, którą dzisiaj nagrywaliśmy odcineczek. Możecie ją wykorzystać do pompowania balonów albo tak jak my do wspólnej zabawy przy Bedwarsach lub przy Minecrafcie. Naprawdę fajna zabawa i bardzo zapraszam was serdecznie na tą stronkę, jeżeli potrzebujecie jakieś dekoracje imprezowe, akcesoria imprezowe albo śmieszne stroje, e, to jak najbardziej możecie tutaj wbijać i kupować, słuchajcie, i pamiętajcie o konkursie. Napiszcie komentarz, za tydzień wylosujemy jedną osobę, która wygra taką butlę i otrzyma ją całkowicie za darmo. Także życzę wam miłego oglądania. Okej, słuchajcie, jesteśmy już na ręce i dzisiaj myślę, że będzie mega śmieszny odcineczek. Także jeżeli wam się spodoba, tak jak mówiłem, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, za co nas lubicie, a jedna osoba za tydzień zostanie wylosowana i otrzyma taką butlę z helem, którą będzie mogła sobie użyć na przykład do napompowania balonów fajnych, albo właśnie tak dla beki, słuchajcie, żeby sobie tutaj poużywać tego helu. I dzisiaj my za każdym razem, kiedy padniemy, słuchajcie, będziemy musieli używać właśnie tego helu i śpiewać Despacito. Może nie za każdym razem Despacito, ale na początku na pewno będzie śpiewać Despacito.
Tak.
Tekstu nie umiemy, <laughs> także może być problem, ale...
Żeby nie było.
Ale żeby nie było, ale słuchajcie, postaramy się coś ogarnąć, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Ja teraz tak dosyć daleko od mikrofonu jestem, bo trzymam tą butlę na kolanach e, przed sobą i, i tu Bella z tyłu ci wrzuciłem złoto, także możesz tam sobie zerknąć na, na to złoto.
A ja mam.
Ale tam jeszcze pięć złota jest. Ci nie, ej, zabrałem to złoto, masz.
O ty!
Łapaj to.
Dawaj.
<laughs> To ja złodziej chyba jestem jakiś. <laughs> Zabrałem ci złoto, złodziej!
O nie!
Ty złodzieju. <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy tutaj na, e, na emeraldy.
Ale hej.
Ja od razu będę robił klepę. I jak padnę, to od razu będę śpiewał.
To dobrze.
O, to zaraz będzie. Buduj się, Bella, do tego, do diaksów, dobra? Do diaksów szybko się buduj, bo tam ogarniemy.
No dobra.
Słuchajcie, ja bardzo dawno nie grałem w Bedwarsy. Nie wiem, parę tygodni nie grałem już ładnych, na pewno.
No na pewno.
E, I słuchajcie, naprawdę już dawno nie grałem, już nie mam pewnie takiej wprawy i będzie na pewno problem, żeby tutaj wygrać taką arenkę. No ale zobaczymy, ile razy padniemy. Mam nadzieję, że jak najmniej, żeby tutaj nie robić z siebie głupka i nie śpiewać ciągle tego Despacito na chwilę, bo to będzie mega śmieszne w ogóle, masakra. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Dobra, mamy już tutaj cztery, pięć emeraldków mam, spoko. To zaraz będę miał na jeden chociaż diaksowy armorek, to też będzie fajnie. Albo zbieramy sobie na obs- Ej, cofa mnie.
Co?
Albo zbieramy sobie na, na obsydian, co nie? Możemy zbierać w sumie.
Ja nigdzie nie idę, żeby nie śpiewać.
Co ty na to? Ja myślę, że na obsydian możemy zbierać, he?
He? A mi nie starczy bloków!
He? No to weź sobie więcej.
Muszę drewne, muszę wszystkim się tutaj dobudować.
Dobra, ja sobie... Ej, co tu ja wziąłem? Jakiś... Ej, tu są jakieś nowe rzeczy.
O!
Spray can? Po co mi to jest?
Nowe rzeczy?
Jakiś ty, co to jest? Jakiś spray dostałem. Nie wiem, co to...
A to ty już chciałam cię atakować.
Nie wiem, co z tym mogę robić. Wyrzuciłem to w pień. Dobra, kupuj upgrade do Forge'a, nie? To o tym pamiętaj.
Wiem, wiem.
Upgrade'ik do Forge'a musi być. Ale tu zbieram dalej emeraldki. Może uda się zbierać więcej i będziemy mieli, słuchajcie, łóżko obudowane obsydianem. O, czerwony!
Nie!
Nie, nie, tylko że mnie padł, tylko że mnie padł.
Gdzie?
Dobra, dobra, mam tu czerwony. O, będzie walka z typem. Ale się, kurde, cwaniaczek buduje nieźle.
Boże, nie strasz mnie, może trapa kupię, co?
No jak ci starczy, to tak.
No starczy, przecież najpierw jest, wiesz.
Ty, on ucieka do siebie, do czerwonych.
Jednego schowam do skrzynki, dobra?
Dobra, chyba zrzuciłem go, dobra, zrzuciłem go, zrzuciłem go. Aaa!
Będziemy mieli.
Wyeliminowałem czerwoną drużynę.
No, super.
Pięknie. Ej, zielony, zie...
Weź tam padnij.
Aaaa! <laughs> Zielony spadł! Dobra, mam kolejny emerald, także spoczko.
Pyk.
<laughs> Ale to było niezłe, jak on tam padł elegancko. To ty padnij, Bella. A i wiesz, że jak, jak spadniesz gdzieś przy, przy, przez przypadek, to też ten się to zalicza.
Nie! A ty nie zauważysz, że ja spadnę.
No ja będę tutaj zerkał cały czas.
Ty nie zauważaj.
Dobra, ja mam trzy emeraldy kolejne. Więc zarąbiście.
Zanowiście.
Ej, ty, mi się wydaje, że możemy wygrać taką arenkę tutaj. Ale by było pięknie.
O nie. I ani razu nie spaść?
Ej, uważaj, zielony chyba tam się buduje do nas, wiesz?
Jezu, to ty?
Tak, tak mi się coś wydawało.
Coś widzę, no.
Dobra, mam osiem...
Nie, on idzie na diaksy.
Dobra, mamy osiem emeraldów, e, tylko teraz trzeba by było... Wrzucałeś coś do skrzynki?
Goni mnie!
Gdzie?
Do nas! Szybko! Chodź tu! O nie!
Widzę, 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 widzę go. Dobra, widzę, widzę, że panika jest.
Panikuję już, nie? Ale się cofnął. Widział ciebie?
Dobra. E, wrzucałeś do skrzynki jakieś złoto tutaj? A masz jakieś złoto w swojej skrzynce?
Yy, nie. Ej, on górą się buduje chyba.
Masz jakieś złoto w swojej skrzynce?
Yy, nie.
Kurczę.
Chyba nie.
By się przydało, bo musimy siekierkę mieć, żeby e, ogarnąć to. Gdzie się górą buduje?
Yy, nie, coś próbował. Nie, nie mam złota.
Próbował. Walka, walka z nim! Jezu, pomóż! Dobra, zabiję go!
Spadnie?
Nie! Jest, padł!
Aaaa!
Ale mi mało H P zostało, kurde.
Ale ja go zabiłam.
Już prawie bym śpiewał, nie? Już prawie bym śpiewał.
<laughs> To możesz śpiewać.
Nie!
Co?
Spadłem!
O! Dajesz mi to!
Czekaj, muszę puścić.
<laughs> Dobre, ty.
Despacito. Ryby, ryby. Despacito. <laughs> Dobra, starczy.
Nie, bo już nie mogę, bo ja nie umiem tekstu w ogóle. Dobra.
No.
O Jezu. Ale to ja, zanim ja to puściłem, to...
Oj, buduje się.
Buduję się, dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Znowu szybko jest u nas.
Dobra, dobra, idę, idę. Idę, bigo, bigo, bigo. Tu jest, o, biały jeszcze tu jest!
Oż ty, to jak on się podbudował?
O, to kurde, zielony, zielony, zielony. Bij zielony, bijemy zielonych. Drugi zielony chyba idzie.
Gdzie on jest? Co ty? Nie widzę go.
Nie, nie ma. Zabiłem go.
Skoczę na górę, może jest na górze.
Zabiłem go chyba. O, mam dwa diaksy za niego w ogóle, fajnie. Dobra, ogólnie moglibyśmy obsydian tu już ogarnąć.
Ty, jak ten biały się tutaj pojawił?
Czekaj, czekaj, ja ogarnę szybko obsydian. Weź, defuj, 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 na razie.
Defuję, defuję. Jakąś perełką czy czym?
Dobra, defuj, ja tu kupię się siekierkę. Fuck, fuck.
Jest znowu u nas!
Nie, a ja, ja... O...
Odwróć się!
Widzę, widzę.
Nie widzę go już.
Dobra, widzę go, widzę go. Pomóż, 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 pomóż mi go.
Jego...
O, dobra, zabity. Idź tam, defuj, defuj, defuj. Ja szybko kupię ten, obsydian muszę kupić, wiesz?
Ale się nas uczepili, ty.
No, uczepili się nas strasznie. Bo ty znana jesteś, Bella, dlatego.
Idę na diaks.
Ale nie, defuj, pro, proszę.
No.
Bo ja tu obuduję obsydianem nasze łóżko.
Ja już... Ja już coraz lepiej w to gram.
Tu biali gdzieś w ogóle z boku, widziałem się pod budową, nie wiem jak.
Nie, no co ty.
Dobra, ja tutaj ogarnę szybko łóżko obuduję, dobra? Czekaj, jeszcze z góry.
No, ale nie ma nikogo. Ja bym kupiła coś za te cztery diaksy jeszcze.
Czekaj, na razie defuj, pro... Idzie zielony, idzie zielony, defuj.
Stracę diaksy!
Idzie zielony, defuj. Pilnuj go tam, ja muszę obudować to. Ej, gdzie jest nasze łóżko w ogóle?
No jak, gdzie jest nasze łóżko?
Dobra, tu jest.
Wyrzuciłam diaksy do naszej bazy.
Dobrze.
O nie! T N T! Spadł!
Nie! Spadłem, fuck, z obsydianem! Nie, mówiłem, de, de szybko obuduj to. Mówiłem, defuj mi, bo ja spadłem z obsydianem, miałem obsydianu mnóstwo.
O nie!
Padłem, trzeba śpiewać.
Czekaj, bo muszę cofnąć.
Des.
Despacito, seberebiribiribiri, pasito.
To się nie liczy.
Jezu, Despacito.
Znowu jest! Nie śpiewaj już!
Jest? Nie, be, idę.
Nie śpiewaj!
Dawaj, bij go, bij go, drugi, drugi.
No! Dwóch tu jest!
Drugi, drugi. Bigo, bigo. O, dobra, dobra.
Zauważyli! O jest, zabiłam! Zauważyli, że mamy obsydian.
Dobra, ja idę. No właśnie, ale ja idę po kolejne emeraldy, bo... <laughs> Bo nie ma obsydianu już, bo ja straciłem przez to, że spadłem. Bo nie wydefowałaś mnie.
Jak to nie?
No nie, bo... No jak defowałaś?
Defowałam!
Defuj dalej. Ja lecę szybko po emeraldy, bo muszę kupić kolejny obsydian.
Stałam na czatach.
Żeby do końca obudować.
O, sza- sharpness chciałam kupić.
A mam trzy tylko. Mam trzy tylko emeraldy. Nie, mam cztery. Szybko defuj!
Znowu!
Defuj!
A, zabijecie!
Bigo!
Nie, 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 nie!
Bo ja mam emeraldy, defuj! Bigo! Drugi z tyłu!
O nie!
Z tyłu!
Please!
Poleciał to nie, nie! Jest tu! Poleciał!
Gdzie?
Dobra, defuj, drugi tam jest. Z, z, od emeraldów.
Gdzie jest?
Od diaksów. No kurde, miałem tu emeralda dziś jednego, gdzie on jest?
Od diaksów.
Nie mam emeralda, dobra, muszę iść ten. Ja muszę iść po jeszcze jednego emeralda, nie?
Ojejku, jakie emocje.
Żeby...
Biegnie, ja już go widzę, nie?
Ja muszę obudować to obsydianem.
Przecież ja zaraz padnę.
Weź kup sobie lepszy mieczyk, masz jakiś? Lepszy?
Już, ale on tu się chowa za tą swoją ścianą.
Dobra, widzę go, widzę go, idę tam już.
Nie musisz już śpiewać, możemy gadać.
Gadać? Dobra.
Gadać z Helem.
Ale ty jeszcze będziesz musiała zaśpiewać, jak padniesz oczywiście.
O nie.
Czekaj, ja te, szybko tego emeralda schowam, bo...
Ja nie słyszę muzyki! To jest niesprawiedliwe. Ty, on zszedł z tej, tej drogi i chyba spadł.
Tak?
No jak? O, cofnął się. Dobra, to ja szybko kupię sobie mieczyk.
No, ale ja muszę znowu kupić siekierkę, kurde. A nie mam tyle golda na siekierkę.
Kurde, kurde.
jedenaście mam.
Ja mam cztery.
No to nie wiem, czy...
Wyrzuciłam ci z tyłu, jakbyś chciał.
Idź, idź, bo idzie już, idzie już.
No i wziąłeś go, a dobrze.
Dobra. Dobra, mam. Tylko że ja muszę tam obudować jeszcze.
Ale jak...
Tam dużo mi nie zostało.
Tak, ale jak... No właśnie. Ale jak teraz strzeli T N T, to już po nas jest, nie? Wiesz o tym.
Nie, bo to jest obsydian dalej chyba.
Zabierze łóżko.
De weź defuj na razie. Ja ogarnę, spróbuję ogarnąć ten.
Jezu, aż mi serce wali, nie?
Tak? Czekaj, kupimy może tak... Nie, tego jeszcze nie kupimy, wariata. Dobra, czekaj, czekaj, ja spróbuję...
Rozwalę mu drogę trochę, ale on się buduje!
Dobra. No to weź, bo ja no chcę obudować to łóżko i nie mogę teraz, kurde się za...
Dobra, rób, rób.
No to co mnie straszysz?
Rozwalam mu drogę.
No nie, bo ja te muszę kupić obsydian, bo ja się boję, że go stracę znowu.
Stoi i rozwalam mu drogę.
Musisz defować, bo ja muszę kupić obsydian i muszę obudować to.
No dlaczego? Rozwaliłam mu...
No defuj go! No jest tam.
No nie ma.
No stoi przecież przed tobą.
No stoi, ale jeszcze nie jest u nas.
No to bij go już tam, bij go!
Bigo, bigo, biego! To ty?
Poleciał, dobra.
A!
Dobra, dobra, tu już mamy obudowane, nie wiem jak z tej strony, muszę jeszcze zobaczyć.
Ale def... Ej, ktoś jest u nas?
No nie, to ja.
To ty. Boże.
Ja muszę to zobaczyć jak to... Dobra, tu jest. Jeszcze z drugiej strony chyba tutaj nie zostało.
No, najbardziej. Nie ma nikogo.
To defuj, dobra.
Widzę niebieskich, widzę już zielonego, już idzie. Jak ja nie lubię, jak ktoś się tak zawsze uczepi, nie?
No uczepili się strasznie. Dobra, ale mamy, mamy obsydianem.
Takie czepiacze. Jest u nas już! Bijecie!
Widzę, widzę. Dobra, zabiłem go.
Tak?
No.
Nice.
<laughs> O co się?
Odsuwam się, bo ja już tu widzę drugiego.
Ty Bella, bo ty nie będziesz śpiewać w ogóle, ty, bez sensu.
Co? T N T już naszykował.
Dobra, to niech...
Fireball! O nie!
Gasimy, gasimy. Z tyłu, z tyłu, patrz.
Gasimy, gasimy. Z tyłu, z tyłu, z tyłu z T N T, ale spadł!
Ej, ej, no zablokowało go w ogóle coś tak dziwnie.
Bardzo dobrze.
Palisz się troszkę.
Nie pal się!
Kup sobie ten, kup sobie może jabłuszko jakieś.
Może jabłuszko pełnych snów.
Jabłuszko pełne snu.
O nie, T N T znowu jest tutaj!
Idę, idę.
Zabiję go!
Dobra, tam T N T to nam nie szkodzi, mamy obsydian.
A się zdziwił.
Dobra, poleciał.
Zabiłam go! Boże, jaka jestem dzisiaj dobra!
Yy, kup coś do obudowania, trzeba obudować tu ładnie znowu. Albo ja kupię, ty defuj. Jest drugi, jest drugi, tam defuj!
Ej!
Ja kupię coś do obudowania szybko.
No co tam? No, dawaj, chodź tutaj. No chodź. Gdzie już drugi, nie?
Dobrze, niech idą. Zaraz trzeba się do nich wbić po prostu.
Trochę się... Trochę się nauczyłam w to grać.
No widzę właśnie. <laughs> Dobra, ja tu ogarnę zaraz jakieś ten.
Haha.
Trzeba ich zabić teraz i wbić się do nich po prostu. Następnym razem już.
No, dobra.
Wziąć T N T i wjechać do nich tam.
I wjechać do nich.
Oni chyba nie mają obsydianu, nie?
No coś to na pewno nie mają. Dobra, że ja spróbuję ich tu zaatakować.
Kurde. O, przeskoczył cię!
Dobra, ja też, ale jednego zabiłem.
O nie. I spadł, ty!
Dobra, dobra. Dobra, teraz tak, bierzemy t... Ej, dobra, bo ja znowu.
Spadłeś!
Dobra, to ja biorę teraz T N T i lecimy tam do nich od razu. Bo ja, ej, ty ani razu nie padłaś, a ja cały czas.
Dobra, to uciekaj. Dobra jestem, nie?
No nie właśnie, to mi się nie podoba.
<laughs> O, <laughs> mamy trapa znowu, jakby co.
Ty lepsza ode mnie już, chyba w Bedwarsy.
Dobra, idź tam, poczekaj.
I mam dużo wełny.
Idą oni, czy nie?
Możemy iść.
To idziemy.
No nie, nie, nie idą.
Idą, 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 dawaj, dawaj teraz. Bo ja tu mam T N T, nie chcę go stracić. Dobra, udało mi się go zrzucić? Nie, jest. Pomóż.
Um, a ty od tyłu cię załatwię.
Dobrze, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
Nice! Widziałeś to?
Dawaj szybko, szybko, bo ja mam dużo T N T.
Biegnę, biegnę na speedzie.
Uważaj teraz, bo wybuchnie.
Uważaj teraz.
Uważaj!
Jest! I Bella zniszczyła łóżko!
Niszczymy! Woohoo! Let's go!
I jeszcze go zrzuciła.
I jeszcze jeden! Idzie tu, dawaj go, dawaj go.
Biegnie do nas. A co on?
Tak.
Pss, bez kilofa?
Nie no, kurde, zaraz mi ta butla spadnie.
To znak, że musisz znowu wsiąść ją. Co on? O!
<laughs> Spadł!
Szymon do ludzi!
<laughs> Dobra, dobra, mam ogarnięte elegancko. Dobra, teraz następnymi, z następnymi drużynami musimy się zająć.
Dobra. Zielonych już nie ma, ja idę już. O nie, niebieski idzie tutaj.
Dobrze, niech idzie.
Stoi na emeraldach.
Eee, czekaj, ja tylko muszę jakiś lepszy armor czy coś, bo ja nie mam nic.
I się na mnie patrzy.
Okej.
Fireball! Nie dorzucił.
To odbijaj.
Albo dupiłam.
No to może odbiłaś.
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, okej. Możemy próbować do kolejnych drużyn gdzieś wbijać. Dobra, tam jest Aqua.
Co, bokiem do akły?
Nie no, czekaj, czekaj, po, pobiegniemy ich drogą normalnie. Ja wezmę tylko T N T, poczekaj.
Dobra.
Wezmę jeszcze sobie trochę wełny.
Yy, zrezygnował, cofnął się. To ja z...
Dobra, wezmę sobie, wezmę sobie jeszcze jedno T N T, poczekaj. Eee, okej, pyk.
No nie ma ich tutaj.
Dobra, mam dwa. To ja będę wywalał T N T, a ty będziesz niszczyła łóżko, dobra?
Idziesz? Nie!
Masz!
Ktoś mnie zestrzelił!
Śpiewaj! Czekaj, czekaj.
Jezu!
Jezu, czekaj, bo idzie tu? Nie.
Nie idzie.
Dobra, dawaj. I śpiewaj. Dużo, dużo. Dużo weź, jeszcze!
O! Despacito. Despacito.
Dobra, idź już, bij się, a nie.
Dawaj jeszcze.
Lecimy tutaj.
Dawaj, dawaj, kup sobie coś, człowieku.
Czekaj. O nie! Muszę sobie jakiś mieczyk kupić.
Dobra, już ci przeszło szybko te.
Nie mam. No, kurczę.
Dobra, o dobra, jest tu Aqua, więc trzeba na niego uważać.
Chyba dużo wypuściłam.
Kurde, on ma łuk! Łuk ma, łuk ma Aqua!
Nie, kto? Właśnie, on mnie tak załatwił.
Jezu, zaraz mnie zabije! Patrz, jeszcze mi nas tu blokuje coś te.
O nie. On może mieć jakiś coś jak tego. Na emeraldy, nie? Z emeraldów, Boże, też może kupił.
Dobra, lecimy, lecimy w niego, lecimy w niego.
Ej, no Vito, nie bądź taki.
Kurde, nie, nie, strzela już znowu. Musisz mi pomóc te.
Wzięłam sobie ironowy mieczyk chociaż. To może my też weźmy strzały, kupmy.
Dobra, teraz lecimy, lecimy do niego.
Idziesz pierwszy na przynętę.
Tak, tak. Dawaj, dawaj bigo, bo ja mam... Nie, kurde, miałem tu T N T!
Eee, no, biję go.
Ładuj go.
Gdzie on jest?
Trzeba kupić silverfishe, bo inaczej będzie ciężko.
Silverfishe, właśnie trzeba kupić. Trzeba kupić silverfishe.
No ja właśnie rzucałem w niego silverfishami, ale się nie udało.
Tak, tak. O ty dziadu. No please, no nie, no ja co, ja go nie trafiam, czy co? No nie żyję.
Nie trzeba... Czekaj, trzeba zrobić akcję. No to bierz znowu. Trzeba zrobić akcję taką.
Biorę znowu.
Ło, ale już nie śpiewam.
Więcej musisz, <laughs> więcej.
O, się nawdychałam.
Dobra, Belka.
Co się śmiejesz?
Teraz robimy tak. Ja tu biorę T N T.
Co?
Idź tam do niego z przodu. Ja będę rzucał w niego silverfishami i ty od razu lecisz go bić, dobra?
Mam drewniany mieczyk.
No, nie, no to weź sobie, nie masz lepszego?
No, to mnie pośpieszaj mnie tak.
To weź sobie stone'owy czy coś i lecimy tam w niego, bo tak będzie mega ciężko tu wygrać.
O Jezu. A ja mam w ogóle podobny głos przez ten mikrofon od tego tego, nie?
No. No oni mają pewnie coś diaksowego to na bank, ale tu możemy...
Ej, co jest grane?
Dobra, do Aquy wjeżdżamy, pa, ja wjeżdżam już. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, Vito!
Dawaj ze mną szybko.
Aqua był u nas i rzucił firebola.
No to co, ale my mamy, my mamy obsydianem obudowane.
I zobaczył, że...
Dobra, łóżko zniszczone, a jeszcze spadł, pięknie!
Bang.
Dobra, rozwaliłem go, no.
Nice, to został jeszcze jeden. Ale on się tutaj chapie u zielonych.
A, no to ostatnim już nie, ich nie ma już w ogóle, no.
Tak?
I wygramy to.
No co ty gadasz?
Gdzie on jest?
U zielonych.
No to dawaj go. Dawaj go.
On się tam, wiesz.
A czekaj, czekaj, to ja pobiegnę z tobą. Poczekaj na mnie, sekunda.
Ej, sekunda?
No czekaj na mnie.
Jaka sekunda?
Czekaj, też idę.
Idzie, już mnie widzi. No, dawaj, chodź tu.
<laughs>
O, albo wejdę. I patrz, wejdę tu, się schowam. Patrz, schowałam się, nie widzi mnie.
Dawaj, dawaj, dobra, bigo.
Widzisz mnie?
Dobra, i mnie widzi i teraz dawaj go.
Bęk!
Pał!
Lecimy po ciebie, zdziwiłeś się?
We dwójkę go. O, ma kilo tylko patrzy, boi się. Dawaj, bigo, bigo, bigo. Zabije mnie. Nie, padłem.
O nie! Ja przeżyję sama! Jest! Zabiłam!
Despacito. <laughs> Para, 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 para.
Ej, nie, jeszcze szarzy. Kurde, ja myślałem, że to już koniec, to jeszcze szarzy nam zostali.
O nie! To nieźle.
Dobra, ty. I tam po drodze weź diaksy i emeraldy wyrzuciłem, żeby mi nikt nie zabrał tego.
A, dobra. O, super.
Dobra, ale oni łóżka nie mają, więc tu kwestia jest tylko ich zabić już.
Dobra zagrywka.
Dobra, zagrywka to była, nie wiem.
I co z tych emeraldów chciałeś zrobić?
Yy, z emeraldów, o, daj mi, ja sobie potki kupię.
Ej, ja chciałam coś sobie.
No to se kup potki, no.
Dobra, masz.
A sharpness na mieczyku my mamy?
No, no, wyrzuciłam ci, to jak łapiesz?
Ej, nie kupiłaś sharpnessa na mieczyku.
Wyrzuciłam ci. Wyrzuciłam ci.
Ale sharpnessa na mieczyku nie kupiłaś.
No to przecież kupowałam i się nie kupił.
A ja myślałem, że kupowałaś już.
Bang.
Dobra, silverfish możesz sobie kupić. I lepszy mieczyk tam siedem, siedem golda chcesz?
siedem golda? Nie, bo mam dwadzieścia pięć.
To <laughs> kupuj sobie lepszy mieczyk. Idziemy w nich tamte.
Pyk. No to teraz y, może jeszcze firebola
Gdzie oni są te w ogóle? Gdzie są, gdzie są szarze? No i przez to, że my ciągle mamy łóżko, a oni jeszcze mają.
i jabłuszko.
Pyk.
Gdzie są szarzy?
Ja muszę y, wełny trochę, bo nie mam jakby co w razie czego budować.
Gdzie są szarzy? Ej, oni są u siebie, dobra. Ej, oni diaksowe mają te armory, dawaj.
No to nieźle.
Ze mną szybko.
To wiesz, że z nim przegramy.
Jak ich jest dwóch, ja spróbuję z nimi się bić.
A gdzie są szarzy? Tam naprzeciwko nas?
Z łuku strzela do mnie.
Vito, ja nie wiem gdzie iść.
Przeskoczyłem go.
Nie widzę mapy.
Dobra, jednego zabiłem, jeszcze jeden został mi. Z łuku do mnie chce strzelać. A, Vito to wygra chyba! Sam, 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 Wiktory!
No nie!
jedenaście killi, Vito Cox, Vito Cox, Bella nawet nie zdążyła tu podbiec.
To ładnie.
Ale jednak ta przerwa w tych Bedwarsach to mi...
Bardzo dobrze zrobiła, <laughs> bo wygrałem tą arenkę na luzie. Dobra, słuchajcie, jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na sklep lole kropka p l, zostawcie komentarz. Będziecie mogli wygrać taką butę z helem i robić jaja na Bedwarsach.
O Jezu, jak mi się aż zakręciło w głowie, weź teraz ty coś powiedz. Uff.
O, Vito, niech ci się nie kręci w tej głowie. <laughs>
Dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie więcej filmów takich z Helem, na przykład kolejne Bedwarsy, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę właśnie. E, I pamiętajcie o konkursie, jeżeli napiszcie, za co nas lubicie, za tydzień z jednego komentarza wylosujemy jedną osobę, która wygra butlę z Helem właśnie do, za darmo, całkowicie za darmo, słuchajcie. Także widzimy się jutro w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
<laughs>